No a jak tam po dzisiejszych lustracjach powiedz, no bo tak, mamy cztery rośliny zweryfikowane, wyniki różne, prawda? Rzepak no to tam poza skalę wyskoczył pod kątem korzenia i wizualnie, i części nadziemnej. Jęczmienie znowu części nadziemne bardzo podobne były, korzenie odstawały.
Najwięcej widać właśnie wszędzie, no pomijając może rzepak, ale najwięcej w zbożach widać część podziemną, jest bardzo duża różnica w systemach korzeniowych, w masie korzeni. A jaki z tego efekt, to musimy jeszcze poczekać chwilę.
Tak każdy mówi, kombajn zweryfikuje.
Ko- kombajn weryfik- weryfikuje, nie?
Chociaż dobrze się zapowiada, no bo patrząc na, na cztery rośliny w gospodarstwie i cztery, cztery weryfikacje, no to nie mamy jakichś takich, wiesz, rozstrzałów, że tu wyjdzie, tam nie wyjdzie, tu wyjdzie, tam nie wyjdzie, tylko mamy cztery rośliny, cztery bardzo pozytywnie.
No i na każdej z roślin widać efekt, nie?
Fajnie, że woda była, że był dobrze zastosowany, e, zweryfikować.
No i zaznaczam, że nie są to jakieś najlepsze działki, żeby było widać efekty. To są takie średnie działki w średniej kulturze.
Mhm. No bo tak trochę jest, że to niekoniecznie musi działać na, na tylko najlepszych polach, na tych gorszych właśnie też te efekty nawet bardziej są widoczne na, na gorszych kawałkach niż na dużo lepszych.